Proszę Państwa, właśnie wylosowano numery list na listy wyborcze do parlamentu. No i tak się okazało, że jedynkę dostało P S L z Kukizem, dwójkę Prawo i Sprawiedliwość, trójkę S L D, czwórkę Konfederacja, a dopiero piątkę Koalicja Obywatelska. Ale ponieważ wielu wierzy, że jednak numerologia ma duże znaczenie, również psychologiczne, no to P S L się cieszy, że jest jedynką, <laughs> czyli że będzie pierwszy, no ale to raczej jest dość nieprawdopodobne. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość dostało dwójkę, no więc niektórzy mówią, że będzie miał problem z promocją, zwłaszcza do przedłużenia władzy. No to jest też możliwe. Dwójka daje pewne rozchwianie, dualizm. No niby też, niby też, prawda, lep, y, równowagę, ale to niekoniecznie może w ich przypadku wyjść. S L D no nie jest taka przerażona tą trójką, bo może, co prawda oni nie dowierzają, ale to może być również symbolem Trójcy Świętej i woli działania energii. Natomiast Konfederacja na pewno uważa, że czwórka jest niezła, tylko żeby się nie skończyło na tym, że wylądują w centach z kawałkiem, co by im de facto nic nie dało. Muszą tutaj bardzo uważać, zwłaszcza z kontrolą wyborów, no i agitacją swoich ludzi, by poszli głosować. No a piątka obywatelskiej, oczywiście oni sobie mogą to interpretować, że będą na piątkę, że, im, że wyjdą bardzo dobrze. Oczywiście można sobie numerologicznie spekulować, a wszystko się okaże w praniu, ale psychologicznie ma to wpływ, a numerologia też nie jest bez znaczenia. Dlatego weźmy to pod uwagę, tym bardziej, że jak się otworzy listę, to na pierwszym miejscu będą jednak ludzie z L i od Kukiza, co już w przypadku książeczek wyborczych kiedyś dało duże, zadziwiające efekty. No to nie będzie, ale niejednego może skłonić, by zagłosować na pierwszą listę z brzegu. A co będzie, zobaczymy za niecały miesiąc.
Ja akurat P S L-owi z Kukizem życzę jak najlepiej i liczę, by wybory były uczciwe, sprawiedliwe, liczne i dały Polsce jak najlepszy rozwój i błogosławieństwo Boże. Amen.